Czy Powrót do Przyszłości przewidział zamach 11 września? Ostatnio trafiam na coraz więcej klipów z elementami tej teorii, a jako osoba, która no nie tyle żyła w momencie, kiedy następowały zamachy 11 września 2001 roku, ale je pamięta, no to poczułem potrzebę przybliżenia tej teorii i trochę jej wyjaśnienia, bo szczerze powiedziawszy mam dużą wątpliwość, czy autorzy niektórych z tych pomysłów, które tam się pojawiają, faktycznie widzieli trylogię Powrotu do Przyszłości. I teraz tak, oryginalna seria filmów Roberta Zemeckisa została nakręcona w latach 1985-1990 i opowiada o przygodach Doca Browna oraz Martiego McFly'a. To jest mniej więcej ta dynamika, co z Rickiem i Mortim, gdyby Rick nie był alkoholikiem. W każdym razie głównie chodzi o to, że oni podróżują pomiędzy latami 80. a latami 50. i jeszcze później, jeszcze wcześniej i między innymi są w roku 2015, a konkretnie w październiku 2015 roku. I w okolicy czerwca 2015 roku, czyli jak zbliżał się już właśnie ten dzień, do którego podróżowali bohaterowie, to pojawiła się teoria mająca właśnie wyłuszczać szczegóły tego, jak to Powrót do Przeszłości przewidział zamachy 11 września. I lecąc po kolei, pierwszym elementem tej teorii jest to, że w momencie, kiedy Marty przybywa do centrum handlowego Bliźniacze Sosny, czyli Twin Pines Mall, no to na zegarze wyświetlana jest godzina 1:16, którą jak odwrócicie do góry nogami, to teoretycznie wychodzi Wam 11 września. W sensie wychodzi Wam 91 dwukropek 1, no ale powiedzmy, że to najbliżej, jeżeli chodzi o nawiązania do faktycznych wydarzeń, jakie znajdziemy w tej teorii. No oczywiście centrum handlowe nazywa się Bliźniacze Sosny, jak Bliźniacze Wieże, jasne. No i potem jest moment, kiedy tam przyjeżdżają jacyś arabscy terroryści i sobie strzelają z kałasznikowów. Potem Marty wyrusza w kolejną podróż w czasie, jak wraca do tego samego momentu, no to to centrum handlowe już nazywa się Lone Pine Mall, czyli centrum handlowe Samotna Sosna, no bo w intencji autorów tej teorii, no to chodzi o to, że mieliśmy dwie wieże, był zamach, a teraz mamy jedną wieżę Światowego Centrum Handlu. Tak w ogóle ta cała teoria jest dalej dostępna na YouTubie z taką miniaturą, jaką wyświetlę tu na górze. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest oryginalne nagranie, bo wydaje mi się po nazwie użytkownika, że nie, natomiast z całością można się zapoznać. No i problem z tą teorią już na tym etapie jest taki, że kwestia jednej sosny zamiast dwóch sosen jest wyjaśniona we wszystkich filmach. W sensie jak Marty przenosi się dalej w przeszłość, to trafia na Twin Pines Ranch, takie rancho pana Peabody'ego, które jest w przeszłości w miejscu, w którym w przyszłości będzie znajdowało się centrum handlowe Twin Pines Mall. No jak Marty przybywa swoim wehikułem czasu, który jest DeLoreanem, w sensie samochodem, no to kasuje mu jedną z tych słynnych sosenek spod jego domu. W wyniku tego rancho zmienia nazwę na Lone Pine Ranch, no i centrum handlowe, które zostaje zbudowane w przyszłości, jest również Lone Pine Mall. I to raczej nie ma nic wspólnego z wybuchaniem czegokolwiek, bo jak zobaczymy tych faktycznie arabskich terrorystów, którzy tam biegają w turbanach i strzelają z kałasznikowów, to oni jednak mimo wszystko nie wysadzają żadnych sosen, budynków i innych rzeczy. Więc ten element wydaje się taki trochę wyrwany z kontekstu.
Jakby to powiedzieli Amerykanie, cherry picking i dopasowywanie do tego, co nam pasuje lub nie. Do tego, że w czasie jednej z rozmów na ścianie budynku jest jakiś trójkąt i to podobno Illuminati, no to to już olewam, bo do tego poziomu się nie zniżamy. No to lecimy dalej. Jest taka scena, w której postacie oglądają jakby film z dwoma wieżami. No i autorzy teorii mówią, że generalnie chodzi o to, że oni oglądają inny film Zemeckisa, który najwyraźniej miał premierę w 2015 roku i jest też o dwóch wieżach. Jednocześnie istotne jest to, że jedna z postaci jest zawieszona do góry nogami, więc powinniśmy ten fragment oglądać do góry nogami i wtedy wygląda, jakby dwie wieże się waliły, mamy przepowiednię. I tym filmem Zemeckisa miałby być film The Walk, który autentycznie jest Zemeckisa i autentycznie miał premierę w październiku 2015 roku i opowiada o dwóch wieżach. I faktem jest, że jedna z jego postaci w momencie, kiedy stoi na tych dwóch wieżach, no to faktycznie trochę jest ubrana jak Marty McFly w jednym z Powrotów do Przyszłości. No ale bez jaj, to są dwa filmy Zemeckisa. Gdyby chciał umieścić tego typu easter eggi, no to po prostu umieściłby te easter eggi, bo to fajne easter eggi. Ale zabawniejszy jest ten fragment mówiący o tym, że oni oglądają film Zemeckisa. Jak cofniemy się do oryginalnej sceny, to oni klikają pomiędzy różnymi kanałami. Ta scena, na której widać dwie wieże, które są dość istotnym elementem na wtedy, jeżeli chodzi o Nowy Jork, no to trwa może, nie wiem, sekundę. Natomiast zgodzę się, że jak klikają, to jest tam też ujęcie krajobrazu, na którym widać, no, dwie sosny. No i jeszcze jest ten argument, że w finalnej scenie Powrotu do Przyszłości 2 oni rozciągają taki kabel pomiędzy wieżą zegarową a wehikułem czasu i że w tym filmie Zemeckisa z 2015 roku też ktoś rozciąga sobie jakiś drut pomiędzy różnymi punktami. Ale powiem szczerze, to już jest taki poziom szukania nawiązań jak stwierdzenie, że kaczka ma dwie nogi i Batman ma dwie nogi. Przypadek. Reasumując, tej teorii bardziej wybieramy sobie jakieś drobne elementy i bardzo ciężko patrzymy na nie, aż znajdziemy w nich to, czego szukamy, niż takiego rzetelnego budowania teorii jako takiej. Natomiast biorąc pod uwagę, że coraz większa liczba osób nie będzie widziała oryginalnych Powrotów do Przyszłości, a wiedzę o ich fabule będzie czerpała z tego typu materiałów, no to jeszcze kilka lat i będziemy mieli prawdziwy kolejny efekt Mandeli. Ludzi, którzy pamiętają fabułę i istotne jej elementy Powrotu do Przyszłości właśnie z teorii spiskowych oraz tych, którzy faktycznie widzieli filmy i pamiętają je inaczej. Natomiast co jest też ciekawe, to w momencie, kiedy ta teoria pojawiła się w roku 2015 po raz pierwszy, to masa naprawdę kompetentnych teoretycznie mediów, jak nie wiem, Washington Post, rozpisywały się o tym, jak ona jest obrazoburcza i szkodliwa społecznie, a jednocześnie nikt nie użył tego podstawowego argumentu, że bazuje właśnie na wyrwanych z kontekstu elementach i zupełnie źle interpretuje samą fabułę filmu albo wręcz omija jej elementy.